Witam na moim kanale, na którym prezentuję zastosowania Excela w księgowości, a w ostatnim czasie zajmuję się też w kontekście Excela <laughs> nowym plikiem JPK_CIT, a właściwie dwoma plikami JPK_KR_PD i JPK_ST_KR. O JPK_KR_PD już nagrałam sporo filmów, <clears throat> przygotowałam wiele narzędzi. Linki tutaj do tych narzędzi pod filmami, pod tym filmem, linki do tych filmów na temat JPK_KR_PD również pod tym filmem. Natomiast teraz od kilku dni, od jakiegoś czasu może tak, już przechodzę do pliku JPK_ST_KR, ponieważ on na ten moment jest tak w moim odczuciu traktowany trochę po macoszemu, a czas się kurczy. Czas się kurczy, ponieważ niedługo nawet te małe firmy będą musiały się przygotować do raportowania danych szczegółowych w formacie elektronicznym. Jeżeli chodzi o pliki JPK_ST_KR, to zgodnie z przepisami za 2025 rok te duże firmy nie muszą go robić, znaczy mogą fakultatywnie, jak będą chciały, to jak najbardziej. Natomiast teraz wchodzimy w 26 rok i to jest ten moment, kiedy musimy te dane do pliku JPK_ST_KR przygotować, więc to już jest naprawdę dzwonek, że trzeba się tym zająć. I ja tutaj w tych filmach o tym opowiadam. W międzyczasie pracowałam ostatnie pół roku nad narzędziem, które pozwoli na prowadzenie ewidencji niewielkiej ilości środków trwałych. Ja tutaj przyjęłam założenie, że do 50. W sytuacji, kiedy ktoś na przykład nie będzie chciał kupować profesjonalnego oprogramowania. Dla niewielkiej ilości środków trwałych jak najbardziej takie narzędzie w Excelu jest wystarczające, będzie wystarczające. <clears throat> Niemniej jednak, pomimo, że to jest Excel, pomimo, że coś prostszego, to wymogi wobec tych danych, które mają się pojawić w JPK_ST_KR, spowodowały, że musiałam tu zaimplementować wiele funkcjonalności, co spowodowało <laughs> właśnie, że muszę to narzędzie przedstawić i pokazać, jak się nim posługiwać. No ale mówię, w kontekście profesjonalnego oprogramowania to narzędzie, żeby zdobyć, wystarczy zapłacić 55 zł. Pod filmem jest link do materiałów, materiałem jest e-book, a na końcu tego e-booka jest link, spod którego można sobie to narzędzie pobrać. <clears throat> Także Każdy wedle własnej woli i uznania wybierze to narzędzie, którym będzie się posługiwał podczas zarządzania środkami trwałymi, ewidencji tych środków trwałych, no bo fakt jest jeden niepodważalny, że przedsiębiorcy muszą przenieść dane o swoich środkach trwałych do programów. Gdziekolwiek je prowadzą, to muszą umieścić je w programach, a z obserwacji wiem, że tylko te bardzo duże firmy mają w programach dane o środkach trwałych, natomiast te mniejsze bardzo różnie. Ale żeby sporządzić taki plik JPK STKR, to po prostu trzeba mieć do tego narzędzie. Tego się nie da zrobić ręcznie. Tyle słowem wstępu. Ja tutaj już przedstawiłam w tym narzędziu, to jest kolejny film instruktażowy. Ja już przedstawiłam w tym narzędziu środek trwały umarzany liniowo, umarzany degresywnie a nie, ten drugi był umarzany liniowo, ale dwutorowo, czyli podatkowo i rachunkowo. Ten trzeci degresywnie. A dzisiaj chciałabym pokazać <clears throat> ewidencję wartości niematerialnej i prawnej oraz środek trwały umorzony jednorazowo. I tak jak mówię, już to wielokrotnie mówiłam, ale tutaj w kontekście wprowadzania tego nowego środka będę znowu powtarzać te kroki, więc zaczynamy od tabeli JPK STKR, tabeli, która zbiera dane i przenosi tu automatycznie, tu nic nie trzeba robić ręcznie, te dane są tu przenoszone formułami. Więc zaczynamy od tej tabeli. Aha, i zbiera dane, które później będą przeniesione do pliku tekstowego i wczytane do narzędzia, które generuje właśnie plik JPK STKR, ale to w kolejnym filmie instruktażowym przedstawię. Więc zaczynamy tutaj od tej tabelki i w przypadku wartości niematerialnych i prawnych one nie mają KST, więc wpisujemy wartości niematerialne i prawne. Tak ja to zaprojektowałam, tak? I dzięki temu, że wpiszemy taką informację tutaj, to za chwilę zobaczymy, że pojawi nam się 50% stawka amortyzacyjna dla wartości niematerialnych i prawnych. Tutaj mamy te dwie kolumny, o których już mówiłam wcześniej, że to są pola albo, albo, czyli dla środka trwałego albo dla wartości niematerialnej i prawnej. I oczywiście w tym momencie będziemy tutaj <clears throat> wartość materialną i prawną wpisywali. Tutaj rok poprzedni, grudzień. Załóżmy, że przygotowaliśmy sobie właśnie teraz w grudniu taką oprogramowanie, które właśnie będzie służyło do ewidencji środków trwałych. Do tego kupiliśmy. Data przyjęcia też od razu wpiszemy, że to z końcem grudnia. Będziemy mogli już tam zacząć pracować. No i to, że ja tutaj wpisuję OT, kolejny numer i rok, to jest tylko i wyłącznie tak, żeby to pole było wypełnione, bo jak widać jest ono obowiązkowe i musi być wypełnione. Tutaj można sobie przyjąć jakiś system numeracji tego OT, tak? Czyli dla wartości materialnych i prawnych można gdzieś tutaj dodać zróżnicowanie, ale to już pozostawiam decyzji i pomysłom przedsiębiorcom. I to jest wszystko, co na tej tabelce musimy wypełnić. Idziemy teraz tutaj na drugi arkusz, ten zasadniczy. Nie ma reklasyfikacji, znaczy zakładam, że nie ma. I podobnie z numerem inwentarzowym. Ja wpiszę po prostu kolejny numer, ale tutaj również można sobie kodować jakieś informacje w numerze inwentarzowym. Jedyne, co musi być spełnione, to unikatowość, tak? Oprogramowanie. I to wystarczy. I jak widać po wpisaniu nazwy, tu mi wskoczyło 50% właśnie na podstawie tych wcześniejszych informacji. Dokument nabycia, powiedzmy, że faktura VAT. Tu oczywiście to też jest umowne, bo może być umowa sprzedaży, może nam ktoś podarował, tak, że to tutaj mogą być, ale chcę tylko zwrócić uwagę na to, że to, co tutaj jest widoczne, to jest ze schemy, tak? Tu nie można inaczej, tylko właśnie wybrać z tych wartości, które się tu pojawiają, bo jakbyśmy tu wpisali coś swojego, to po prostu by nie przeszło na bramkę. To jest właśnie ta formalna kontrola, czy wszystko jest zgodnie ze schemą, czyli z tym schematem danych, które w tym pliku się mają pojawić. No i powiedzmy, że ja tutaj będę liniowo umarzać, tak? Stawka już jest wypełniona. To jest, tak jak już wcześniej w jednym z filmów mówiłam, to dotyczy jednorazowej amortyzacji. No i powiedzmy, że kupiliśmy to oprogramowanie za 15 tysięcy. Wartość wpisujemy, tak? I skoro w grudniu kupiłam i przyjęłam, to zaczynam umarzać od stycznia tego roku i wskazuję, że będę to umarzać miesięcznie. Niech jest, że miesięcznie. Także jeżeli chodzi o wartość niematerialną i prawną, no to tutaj specjalnie filozofii nie ma, ale za chwilę w kontekście tej wartości niematerialnej i prawnej pokażę zmianę wartości, i parę słów na temat tej zmiany wartości, ponieważ Przy zmianie wartości też mogą być pewne jakieś nieporozumienia, więc to będzie dobry moment, żeby wytłumaczyć, o co chodzi. Idźmy dalej, uzupełnijmy też te informacje. Tutaj w tym wypadku to jest pierwszy rok umorzenia. Tutaj nam na podstawie danych wprowadzonych wyliczyło, że ta wartość niematerialna i prawna będzie umarzana przez 2 lata. To formuła liczy, już też o tym wcześniej opowiadałam. Umorzenie podatkowe i rachunkowe jest takie samo. I idźmy teraz, bo chcę konta księgowe podpowiedzieć. No i tutaj będzie troszeczkę inaczej, ponieważ dla wartości niematerialnych i prawnych mamy 401,2. Natomiast tutaj również mamy inaczej 0,753. A dalej powiedzmy, że no jest to dział księgowości, więc będziemy mieli koszty zarządu i plus te nasze 490 przeksięgowanie. I teraz, żeby nam to ładnie się tutaj pojawiło, bo znowu pewnie będzie, na razie nie ma na czerwono, aha, bo jeszcze nic nie złapało. Więc tak, musimy dodać sobie, o, podmienię to konto testowe, które pokazywałam, jak dodawać tutaj swoje konta, tak? W pierwszym bodajże filmie instruktażowym, więc ja sobie teraz podmienię na konto to amortyzacja wartości niematerialnych i prawnych. Tu od razu widać, mi się to wszystko rozjechało z tego powodu, że nie mam tej drugiej strony jeszcze, ale za chwilę podpowiem tą drugą stronę i już będzie, o, 0,753, mam drugą stronę, już ładnie mi się zbilansowało. Koszty zarządu zostały od razu złapane i 490 też, bo już były wcześniej, więc to ładnie w tej chwili jest winien ma. Zobaczmy, zgadza się. No dobrze, czyli mamy załatwioną sprawę księgowań. Mamy tutaj wyświetlone wartości do czerwca, bo tam jest, tutaj mamy zaznaczone, już prezentuję. Oj, za bardzo przejechałam. O, tu. Tu mamy te checkboxy właśnie do czerwca. Jeżeli bym dodała, załóżmy lipiec by nadszedł, że teraz już bym chciała na tym poleceniu księgowania mieć również lipiec, to wystarczy zaznaczyć ten checkbox i od razu tutaj te wartości mi się pojawiają. No ale tak jak wspomniałam wcześniej, załóżmy, że z jakiegoś powodu nie jesteśmy tam do końca zadowoleni i stwierdziliśmy, że to oprogramowanie warto rozbudować o jeszcze jakąś dodatkową funkcjonalność. Dogadaliśmy się z dostawcą oprogramowania i w tej chwili mamy tutaj tą tabelkę między AE, AF, A, AL, tabelkę, gdzie możemy te zmiany właśnie rejestrować. I teraz ważna rzecz, żeby rozróżnić zmianę 1 i zmianę 2. To jest ta zmiana tutaj, te dwie różne zmiany, one wynikają też ze schemy JPK STKR, a mianowicie, o, już jesteśmy, Parę słów o tych zmianach. Mamy tutaj informację, to jeżeli chodzi o obszar podatkowy i rachunkowy jest podobnie, tylko do innych przepisów się odwołują, ale niemniej jednak jest właśnie też ten podział. Mamy tutaj zaktualizowaną wartość początkową i zaktualizowana kwota odpisów amortyzacyjnych podatkowych wynikających właśnie z tych przepisów. Tu chodzi o przepisy, gdzie minister finansów ogłasza aktualizację w związku z jakąś sytuacją globalną, tak, że musimy urealnić wartości środków trwałych. I taka ustawa aktualizacyjna z reguły, znaczy może się pojawić właśnie w wyjątkowych sytuacjach, na przykład bardzo wysoka inflacja. I do tego właśnie służą te dwie kolumny. No, można się spodziewać, że jest to zdarzenie rzadkie, ale jak widać ministerstwo przewidziało miejsce w pliku JPK STKR na takie zdarzenia i chce wiedzieć nie tylko jak zmaterializowało się, że tak powiem, to jak zmaterializowała się to zaktualizowanie wartości pod kątem wartości początkowej, ale też chce wiedzieć, jakie odpisy amortyzacyjne zostały wygenerowane w kontekście właśnie tej zaktualizowanej kwoty, tak, odpisów amortyzacyjnych. I jak widać wyraźnie to wskazuje na to, że dotyczy to tylko i wyłącznie sytuacji aktualizacji wartości wynikającej tutaj z tych podanych przepisów. Więc gdyby zdarzyło się, że by była aktualizacja wartości plus nasze zmiany wartości, do właśnie które w tej chwili tutaj chcę przedstawić jako przykład, bo w kontekście tego zakupu tej wartości niematerialnej prawnej, tak jak mówiłam, stwierdziliśmy, że chcielibyśmy coś jeszcze dokupić, bo nas nie zadowala ta funkcjonalność podstawowa, chcemy to rozwinąć, czyli dokupujemy jeszcze jakieś funkcjonalności i tym samym ta wartość początkowa ewidentnie się zmieni, tak? O tą kwotę, którą dopłaciliśmy, żeby poprawić funkcjonalność naszego oprogramowania. I w sytuacji, gdybyśmy właśnie mieli i taką zmianę, i tą aktualizację, trzeba rozróżniać te dwa pojęcia, to nie można nam połączyć, tak? Wiadomym jest, co zaraz zobaczymy, że w wyniku zmiany wartości również podskoczy nam amortyzacja, ale tutaj zainteresowanie jest wartością zaktualizowanej kwoty odpisów amortyzacyjnych, ale tylko z tytułu tych właśnie przepisów. Także tutaj zwracam uwagę na taki niuans. To też ma konsekwencje w tym moim narzędziu, ponieważ tutaj do tego przygotowałam obsługę po prostu ręczną, z uwagi na to, że oddzielanie tych odpisów amortyzacyjnych, pokażę tutaj, zresztą już wcześniej to prezentowałam, W kontekście już i tak olbrzymich, proszę zobaczyć, formuł. O, tak wygląda ta formuła w grudniu, bez <laughs> właśnie, a tutaj są te zmiany w tej formule, tak, żeby tu automat nam pomógł, znaczy automat, po prostu, żeby nam pomogła formuła Excela, tak. Natomiast tutaj to rozdzielanie tej amortyzacji w sytuacji, gdyby to się pojawiło, to już w to nie wchodziłam, bo trzeba wiedzieć, że formuła też może mieć konkretną długość. Jak się osiąga ten kod taki bardzo długi, gdzie u mnie on już dochodził do granic, że musiałam na przykład skracać pewne opisy, żeby tylko mieć mniej znaków. Także tutaj oddzieliłam to, ale z taką nadzieją, że może takiej nie będzie potrzeby, żeby wykorzystywać te pola. Ale tutaj też właśnie chcę bardzo mocno zwrócić się na to uwagę, ponieważ swego czasu, kiedy jeździłam po firmach i pomagałam jako konsultant wdrażać oprogramowanie finansowo-księgowe i też między innymi środki trwałe, to właśnie spotykałam się z takimi sytuacjami, gdzie księgowy nie odróżniał aktualizacji od zmiany wartości i po prostu swoją zmianę wartości czasami wrzucał właśnie w tą aktualizację, potem musieliśmy się z tego wycofywać, bo to nie to, tak? Więc dobrze. Tyle słów wyjaśnienia. Teraz wracamy tutaj do tej części zmian wartości, czyli jak widać nas dotyczy ta druga, bo ja to tak określiłam, tak, że to jest ta pierwsza aktualizacja, a ta zmiana wartości to jest ta druga, czyli tak to rozumiemy w tej tabelce. Jesteśmy tu przy tym środku tej wartości niematerialnej i prawnej. I teraz tak, tu mamy puste pole do wpisania. Wszędzie białe pole to są ręczne wpisy. Tutaj jak widać jest formuła i to jest pobranie z tej karty amortyzacji rachunkowej. W sytuacji, gdybyśmy odrębnie prowadzili amortyzację podatkową i rachunkową, co byśmy tutaj wskazali w tym miejscu, tak, przez to, to wtedy byśmy te wartości wpisywali tutaj na tej karcie i one by się tu z automatu przeniosły. No ale tu mamy tę sytuację taką, że nie robimy tego, wobec czego tylko podatkowo zmieniamy wartość i amortyzacja podatkowa rachunkowa jest taka sama. I powiedzmy, że myśmy tą wartość zmienili aż o 9000, bo dokupiliśmy już tak, jak to się mówi, a muszę poprawić, odblokować, tak jak mówiłam. Aha, moment, a czekaj, aha, bo to jest początek zmiany, nie w tą komórkę chciałam wpisać. Myślałam, że mam zablokowaną, dlatego na mnie tutaj krzyczy, że chcę coś wpisać, a ja po prostu nie w tej komórce byłam, w której trzeba. Dodajemy te 9000 I musimy wskazać, od jakiego miesiąca ta funkcjonalność jest powiększona, tak? Czyli kiedy powiększyliśmy tą wartość. Jak widać tutaj to podskoczyło nam od razu od stycznia, ale załóżmy, że ja dopiero w marcu dokupiłam tą funkcjonalność i tam pewne rzeczy poprawiałam, więc tutaj początek zmiany drugiej, zmiana druga i ja tu wskażę, że tą wartość podnieśliśmy od marca i jak widać styczeń, luty jeszcze po staremu nam się zamortyzował, natomiast od marca już ta wartość jest podwyższona. Także tak robimy, jeżeli chodzi o zmiany wartości. Tu jeżeli zajrzymy na naszą tabelkę, to jak widać mamy wartość początkową i zmianę wartości w danym roku, tak? Bo tutaj też jest bardzo ważna rzecz, żeby wiedzieć, że te zmiany wartości, jakie się pojawiają, mamy tylko raportować za dany rok, czyli te 9000 w danym roku się pojawiło, ale jak będę już 2027 rok, bo tutaj mam, jak widać w nazwie 2026, jak będę przygotowywać 2027 rok, to dodam 15 plus 9, będzie 24 tysiące i wpiszę to w wartość początkową już, tak? Bo to jest zmiana wartości początkowej, czyli w tym roku zmieniłam, ale na następny rok to już będzie moja wartość początkowa. To też jest ważne i to też w pytaniach i odpowiedziach tam Ministerstwa Finansów zostało opisane, że zmiany raportujemy tylko w kontekście danego roku. Więc teraz mamy tu, jak widać, konta uzupełnione. Nie mamy rozjazdu tych NKUP-ów i tutaj mi się też zaktualizowało od marca, o jak widać, 1000 zł. Tutaj wskoczyło 625, tu mamy 1000 zł. I tak jak mówiłam, z automatu te dane są tutaj przenoszone na tą część, z której będziemy pobierali dane. I teraz jeszcze szybciutko zaprezentuję takie jednorazowe umorzenie. Załóżmy, że jakieś wyposażenie kupiliśmy. Niech ja tutaj zerknę. Pozostałe ruchomości, wyposażenie gdzie indziej niesklasyfikowane. Tu mamy 809 takie KST i ja na tym się oprę. I coś tam drobnego kupiliśmy, co jakiś mebel czy coś, co jest wyposażeniem, tak? I załóżmy, że to kupiliśmy w maju 15 i z końcem maja sobie patrzę, czy ta data jest trochę inna. A, bo nie wpisałam 2026 i on mi tego nie poprawił.
0, 5. O, i Excel właśnie, ja mogę wpisać tą datę tak jak chcę, a on mi to poprawi do takiego formatu, jaki został tu zdefiniowany. Tak przy okazji to te formaty ustawiamy tutaj w tym miejscu, tak? I jak widać, ten format daty mam tak ustawiony, więc jakkolwiek ja ją wpiszę, to Excel ją uporządkuje do takiego formatu, jaki został zdefiniowany. No i powiedzmy, że z końcem maja przyjmujemy do użytku to wyposażenie. Tu już nie będę opowiadać o tym, bo już tyle razy mówiłam, że to nie ma sensu. Znaczy nie ma sensu, że to już szkoda czasu, o tak bym to nazwała. No i tutaj wprowadzamy. Wpiszę po prostu wyposażenie. No i powiedzmy, że dostaliśmy w darowiźnie to wyposażenie i uwaga, umarzamy jednorazowo. Tak? Umarzamy to jednorazowo, wpisujemy wartość początkową powiedzmy na 11 tysięcy. Jak najbardziej może tak być. I jako że w maju przyjęliśmy, to od czerwca... A, tutaj nie muszę tego wypełniać, się rozpędziłam. Tutaj nie muszę tego wypełniać, bo jednorazowo to jednorazowo, tak? Czyli jak przyjęłam w maju, to od razu wrzucam w koszty i tutaj tylko muszę wskazać, że to jednorazowe jest i teraz proszę zobaczyć, co tu się zadziało. W oparciu o datę przyjęcia do użytkowania ta wartość wpadła od razu w maju. I tutaj pojawia się, i to jest też zgodnie z odpowiedzią na pytanie Ministerstwa Finansów, po co jest ta kwotowa stawka, tu pojawia się przy procentowej 0, natomiast tu się pojawia ta cała wartość środka trwałego, tak? Tutaj. I tak to jest właśnie zgodnie z pytaniami, odpowiedziami dla jednorazowych umorzeń. Jeżeli byśmy chcieli to umorzenie, żeby nam wpadło w czerwcu, to wystarczy tutaj wprowadzić przyjęcie po prostu do użytkowania w czerwcu, tak? I w tym momencie ta wartość przeskakuje do kolejnego miesiąca, ponieważ właśnie jest oparta o ten moment przyjęcia do użytkowania. Tutaj po zrównaniu sumy umorzeń z tym całkowitą, bo to jest suma umorzeń rocznych akurat, ale sumy umorzeń z wartością, tak, ona tutaj jest, pojawia się taka pieczątka umorzony, tak, że to już jest umorzone i już nie będziemy tego dalej umarzać.
No oczywiście każdy środek trwały, który wprowadzamy, a chcemy, żeby nam się pojawiał w PEC-u, musimy zawsze dodać te konta. Te konta oczywiście nie są obowiązkowe, można w ogóle je tutaj zignorować, w ogóle nie używać, ale jest to taka wartość dodana, tak? Powiedzmy, że ta zabudowa została dodana gdzieś tam w biurze, no w księgowości właśnie, także wrzucimy sobie na koszty zarządu i w tym momencie tutaj ten kontekst roku też już opowiadałam w którymś z filmów instruktażowych, że jeżeli wprowadzamy środki historyczne, gdzie data zakupu i czy przyjęcia jest inna niż rok, o tutaj wskazany, już prezentuję, żeby było wiadomo, o co chodzi, tak? Bo może komuś to umknęło w poprzednim filmie. Tutaj mamy zawsze, tak, ten rok. Widać, on jest z ręki wprowadzony, więc w następnej roku trzeba będzie to poprawić, bo odwołuje się formuła tutaj do tego roku. To jest bardzo ważne. I to jest sprawdzane, tak, w trakcie wprowadzania środków trwałych. Gdzie ja to miałam? Tych tabelek tu jest, o jest. Właśnie przy wprowadzaniu środków trwałych historycznych, które już wcześniej były kupione, taka informacja się tu pojawia, ale to jest tylko, tak jak mówię, taka uwaga, tak? To nic nie mówi, że zrobiliśmy źle, tylko uwaga, bo na przykład mogliśmy się pomylić, bo może nie wprowadzaliśmy wcale historycznego, tylko się pomyliliśmy. Tak, teraz tak, jeżeli chodzi o ten film instruktażowy, to tak jak mówię, to było wartość niematerialna i prawna oraz zmiana wartości plus umorzenie jednorazowe. Także, a w kolejnym filmie instruktażowym myślę, że już zaprezentuję, jak założyć nowy rok, ale wcześniej jak przygotować plik JPK_ST_KR, żeby móc go wysłać razem z moim rozliczeniem rocznym, czyli e-sprawozdaniem i CIT-em, jeżeli mówimy o osobach prawnych. Także zapraszam, to już będzie chyba ostatni film instruktażowy i taki komplet informacji. Zapraszam do śledzenia kanału i jak usłyszycie Państwo, że ktoś się martwi, jak sprostać wyzwaniu właśnie tego raportowania danych szczegółowych o środkach trwałych, to zapraszajcie na mój kanał. Myślę, że mam nadzieję, że tutaj uda się coś pomóc Państwu z tych tutaj moich prac. Także zapraszam wszystkich i tych, co już wiedzą o kanale, i tych, co jeszcze nie wiedzą. W razie co przysyłajcie Państwo pytania, ja odpisuję, spotykam się, radzę, także zachęcam.